Hej, witam Was serdecznie, z tej strony Rzymianin22 i zapraszam na newsa. Otóż pewnie większość z Was nie wie, ale pojawił się nowy autobus do pobrania. Nowy właściwie to za dużo powiedziane, bo jest to taki lifting wizualny starszego modelu wykonanego przez Kosaka. No i jest to iveco irisbus citelis 12M. Tak ten pojazd się tutaj nam prezentuje. No są oczywiście niedoróbki graficzne, tutaj jakiś cień, w wielu miejscach są przerwy w karoserii, ale jednak muszę powiedzieć, że autobus jest w pełni grywalny, działa na OMSI 1 oraz OMSI 2, nie ma z tym żadnego problemu. To tak wygląd zewnętrzny, tutaj wygląd w środku też również się zmienił. Tak prześledziliśmy. No i stanowisko kierowcy również bardzo fajna zmiana wizualna, nowy pulpit. Ta boczna część pozostała po staremu. I teraz tak, nie oczekujcie jakichś nowych dźwięków. Wszystkie dźwięki są identyczne z Renault Karosa. Jeśli chodzi o nowe funkcje, to właściwie zauważyłem, że zostało zmienione tutaj otwieranie pierwszych drzwi. Możemy tylko otworzyć tą jedną połówkę. Ta pierwsza jakby część jest bez funkcji. Nie działa po prostu. No i tak, dodany został tutaj ekran, niby jakiś tam sterownik, tutaj jest atrapa, ale ten sterownik po prostu nie działa. Także żeby wpisać i zmienić tutaj kierunek na wyświetlaczu, po prostu wiadomo, korzystamy z takiego tutaj skrótu. I ważna kwestia, w paczce z autobusem jest plik HOV, ten standard buse, czyli pod te czeskie autobusy, dla oczywiście najnowszej czwartej wersji Szczecina. Także tutaj jest duży plus. Nawet jeżeli Wam się autobus nie spodoba, to może warto pobrać tą paczkę dla samego tego pliku HOV. No. Też jest taka możliwość. I kwestia teraz, słuchajcie, gdzie ten model pobrać. Ja może zacznę takim wstępem. Wiele razy prosiliście mnie o linki, jeśli mam jakiś model, który był wcześniej dostępny.
na dysku, a teraz nie jest ten model dostępny, bo autor na przykład usunął ten model, bo naruszyliśmy jakieś tam warunki, które on postawił przed użytkownikami, to nie proście mnie o taki link, nie proście mnie, żebym wrzucił gdzieś ten model, bo ja tego nie robię po prostu. I tak samo jest w przypadku tego autobusu. Ja link do pobrania znalazłem pod innym filmem na YouTubie. Także pod moim filmem znajdziecie link do filmu, w którym znajduje się link źródłowy, gdzie pobierzecie model. Pod tym kolejnym filmem właśnie również ważna informacja, jest tam hasło, które musicie wpisać, zanim rozpocznie się pobieranie tego modelu autobusu i chyba, jeśli się nie mylę, również to hasło musicie wpisać przy rozpakowaniu archiwum WinRAR, ale już tego nie jestem do końca pewien. No wiem, że może jest troszeczkę z tym zamieszanie, ale jak mówiłem, nie zamierzam tworzyć własnej paczki, dawać własnego linku i naruszać jakiejś tam innej osoby na YouTubie tej, powiedzmy, takiej prywatności. Jeżeli on zrobił o tym modelu film, wrzucił pod tym filmem link, to ja daję Wam tylko odnośnik do tego filmu, a dalsze wskazówki znajdziecie pod tym właśnie wskazanym filmem. I myślę, że to by było na tyle w tym newsie. Będę się z Wami żegnał. Trzymajcie się, do usłyszenia. Cześć.